Witam, mordunie, dzisiaj pierwszy raz będziemy gotować! No i dzisiaj zrobimy byle co, może uda nam się zrobić jakieś nowe, ekskluzywne danie. Ja totalnie nie potrafię gotować, więc będzie śmiesznie. Zostańcie na live, proszę, zostańcie! Co tak mało osób? Dziś zrobimy potrawkę z gówna! <laughs> O, no już lepiej. Mamy tutaj fajny garna, wrzucamy byle co i na końcu dolejemy wody, a za każdy duży donate dodam od siebie coś ekstra. Tam już się fajnie gotuje, a teraz wy wysyłajcie donejciki. Raz, dwa, donejciki, jazda, jazda, lecimy, lecimy. Zanim nam się to ugotuje, poczytamy czat trochę. Odbytowy egzekutor pisze, gar ci się pali. Sam się palisz, paruwo! Mm, wszyscy piszecie na czacie, gar ci się pali, o co wam chodzi? O, w dupę!
Gucci gang, oh, Gucci gang, Gucci gang,
Jest dobra. Witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj znowu będziemy gotować i mam nadzieję, że dzisiaj niczego nie spalę. O, jak dużo ludzi. Pewnie wszyscy czekacie, aż gar się znowu zapali. Ale dzisiaj tego nie doświadczycie. Zrobimy dzisiaj naleśniki. Patelnię już mam. Ale dlaczego wszyscy wychodzicie? Weźcie jakieś donaty wysyłajcie, a nie wszyscy wychodzicie. Muszę z czegoś żyć, nie? Dobra, jak będzie dziesięć tysięcy ludzi na live, to spalę swoją chatę. <laughs> Więc tak, zaczynamy robić naleśniki. Dlaczego jest tyle osób na live? Co jest? Wszyscy na czacie piszą spal chatę buraku? Ale, ale jest dopiero pięć tysięcy ludzi, spokojnie. osiem tysięcy? dziesięć tysięcy. Ej, dzień dobry, chciałbym wezwać strażaków, bo nie wiem, jakim cudem mi się dom zapalił.
Gucci gang, oh, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Stream? Dobra, jest zasięg. Witam was serdecznie na trzecim streamie z gotowania. Tak jak widzieliście na poprzednim streamie, przez przypadek spaliłem sobie chatę. Kto jeszcze nie widział, może wejść na poprzedni film. dwieście tysięcy ludzi na streamie, tak? Pewnie znowu myślicie, że coś odwalę, ale niestety nie, bo jestem bezdomny, czaicie? Przez to, że spaliłem sobie chatę przez przypadek oczywiście, mieszkam w lesie. No i z racji tego, że mieszkam w lesie, dziś ugotujemy sobie szyszki, bo jestem biedny, bezdomny i nie mam co jeść. Dalej tyle ludzi, gotowanie szyszek jest dla was takie ciekawe? Zmarszczony jamnik pisze, liście się palą. Nie liście, tylko szyszki, ziomuś. A może by tak właśnie liści dodać jako przypraw? To byłby dobry pomysł. Hm, ciekawe. Wszyscy piszą, las się pali, że co? No szku. Dzień dobry, wiadomości. Zaczniemy od bardzo przykrej informacji. Dzisiaj rano bezdomny spalił las. Najprawdopodobniej chciał przyrządzić ekskluzywne danie, jakim są szyszki.